Występują idiotki nie idą do nieba. Odcinek trzydziesty piąty. Chociaż widzę, że coś cię gryzie. Czemu nie otworzysz przede mną serca? Zmieniłeś specjalizację? Teraz jesteś kardiologiem? Gdy mężczyzna zdradza swoje sekrety, to tak jakby rezygnował z wolności. Nie widziałem cię jeszcze w tym damskim czepku. Używam go podczas bezpłatnych operacji, na przykład gdy przyjmujemy dzieci z oparzeniami. W takim razie czujesz się samotny. Spałem z kilkoma kobietami, ale zawsze budzę się sam. Myślisz, że małżeństwo jest rozwiązaniem? Przynajmniej Rosillo będzie miała mamę, a ja nie będę budził się sam. Więc Candy to już historia? Nie, ale jestem pewien, że nie traktuje mnie poważnie. Poza tym w każdej chwili może pogodzić się z mężem. Jest rozwiedziona? Nie. Nężatka i nie powiedziała ci? To nieuczciwe. Candy umarła, a jej mąż jest wdowcem. Zajmiesz się robotą, czy mam ją walnąć w głowę? Przygotowujesz coś do szkoły? Tak, ale to nic pilnego. Chcę porozmawiać o tym, co zaszło na przyjęciu między tobą a twoim chłopakiem. Czuję się niezręcznie, bo nie miałam córek A z twoim tatą i Santiago rozmawiał dziadek Wychowanie seksualne mamy w szkole Ale wiedzy nigdy dosyć Jesteś bardzo młoda Czytałam artykuł o AIDS Wiemy, jak się przed tym chronić Poza tym... Umiemy używać kondomów. Jesteś pewna? Nastolatki to główna grupa ryzyka. Nie wszystkie dziewczęta wiedzą, jak o siebie zadbać. Proszę cię, nie rób nic bez zabezpieczenia. Cieszę się, że nikogo nie ma. Candy również. Nie przyszedłem do niej, lecz do ciebie. Do mnie? Po co? Pewnie zbytnio cię to nie zainteresuje, ale i tak ci powiem. Przekonałem Lalo do operacji Twoich piersi. Aż tak mi nie dziękuję Ale jeden uścisk więcej nie zaszkodzi Teraz wystarczy wpisać cię na listę zabiegów, ale... Boże, co mam robić? Poddać się operacji na siłę? Zagramy trochę z tyłu. Najwyżsi grają w obronie. Dlaczego się spóźniacie? Wyjście jest bardzo ważne. Prawda, że jesteś moim tatą? Oczywiście. Naszą strategią będzie kontratak Musimy wygrać ten mecz Zasz radę Tata był z tobą szczery Nigdy mi nie powiedział, dlaczego mnie porzucił Nie odwiedzał mnie Może twoja mama mu nie pozwoliła Nie próbował jej przekonać Pewnie miała żal, bo zostawił ją dla innej kobiety. Jedno mnie zastanawia, nigdy nie użył słowa kobieta. Mówił, że był zakochany, ale nic z tego nie wyszło. Później przeniósł się do Guadalajary i zakochał w kimś innym. Co z tego? W Meksyku pokróciłem się z kolegą, gdy dowiedziałem się, że jest homoseksualistą. Stale powtarzał, że kogoś kocha. Myślałem, że chodzi o dziewczynę, a chodziło o mnie. Naprzód. Damy radę. Czaba byłeś bliski strzelenia bramki. Kasi. Bardzo dobrze gracie. To dlaczego przegrywamy? Bo nie określiliśmy naszych celów. Wiecie, co jest najważniejsze? Dobra zabawa. Tak mówi mama. Napijcie się wody. Zaczekaj. Nie mów tak. Wiem wszystko od dwójka kamieni. Zawrzyjmy układ. Nie będziesz wspominał o mamie Dlaczego? Bo to nieładnie. Pij wodę. Zaraz cię zbesztam. Chodź na taki. Nie wykorzystaliśmy rzutu wolnego. Trzeba zaczekać, aż sędzia ustawi mur. Z daleka, ale ładna zagrywka. Nie pijcie za dużo wody, bo rozbolą was brzuchy. Co zrobiłeś, gdy pacjentka zaproponowała ci inne korzyści za operację? Dozwałem Hortensię i zagroziłem oskarżeniem o molestowanie seksualne. Czemu nie pozwoliłeś się molestować? Jesteś zboczony. Nie kręcą mnie takie rzeczy. Nie wolno do niczego zmuszać. Poza tym nie wymieniam pracy na usługi seksualne. Lubię zdobywać, jak pantera, która powoli zbliża się do celu. Jeśli zdobyć przychodzi łatwo, bo... tracę zainteresowanie. Mówiłem ci, że lubię zdobywać, czuć adrenalinę. Chciałbym, żeby w tych drzwiach stanęła Candy i uderzyła w dzwonek. Bardzo chętnie. Ona i tak zawsze wprawia mnie w dobry humor. Zawsze? Z wyjątkiem sytuacji, gdy na mnie krzyczy i nazywa plastikowym doktorem, co zajmuje 90% czasu. Przez pozostałe 10 jest dobrze. Wiesz co? Candy nie stanie w tych drzwiach. Lepiej jej poszukam. To nasza ostatnia akcja. Masz obok Beto. Wykorzystaj okazję. Wygraliśmy. Dobra robota. Mam tu prawdziwych mistrzów. Widziałeś bramkę? Spisałeś się wspaniale. Wiecie, co jest najważniejsze? Nie tylko bramki. Dokonaliście prawdziwej rewolucji na boisku. Dzięki temu świetnie się bawiliśmy. Napijcie się wody. Dlaczego nie mogę mówić o mamie? Dowiedziałem się, że twoja mama. Czemu tak powiedziałeś? Bo mamy.